Witajcie, widzowie, bardzo serdecznie. Przeanalizuję dzisiaj co nieco. Po pierwsze, stare ubrania nie można ich wyrzucić do zmieszanych lub w ogóle do śmieci, tylko do PSZOK-u. To fajny pomysł, przynajmniej nie będą się walać, jak do tej pory było, ale zawsze ubrania były na kontenery, chociaż może chodziło im o ubrania, które nie nadają się już do niczego, no to zgoda. Przeterminowane leki nie można ich wyrzucić do zmieszanych, trzeba do wyznaczonego punktu zanieść. Nie wiem, jak u was, ale w Nakle wiem, że zawsze tak było, od lat tak było, że zawsze jak się leki przeterminowały bądź jakieś nie pasowały, to się ich nie wywalało, tylko się wynosiło do punktu. Skoszona trawa. Nie można wyrzucić do kubła bio, trzeba wywieźć do PSZOK-u. I to jest bez sensu. Piszcie w komentarzach, czy skoszona trawa już teraz nie może być w workach bio i nie mogą zabierać, czy po prostu skoszoną trawę trzeba będzie w worki na bio i wywalać do PSZOK-u. To jest bez sensu, bo od lat się do bio wrzucało. Pozdrawiam.